Cześć ludzie kochane. <clears throat> Słuchajcie ludzie kochane, ja do was teraz mam taką prośbę. <clears throat> Może ktoś normalny da jakąś mi normalną radę. Wczoraj kręciłem film, mówiłem, że jestem chory. <clears throat> No i faktycznie to było tak, rano wczoraj miałem temperaturę 38. Przyszła lekarka, zbadała zmiany oskrzelowe, jakiś tam antybiotyk zapisała. <clears throat> A po południu, to gdzieś czwarta, piąta, przyszła sąsiadka. Taka młoda dziewczynka przyszła i: Panie Mirku, co się z panem dzieje? A ja leżałem i mną rzucało. Ja mówię, ojejku, ja nie wiem. Miałem kiedyś coś takiego, ale to pogotowie przyjechało, nie wiem co jest. Może niech pan zmierzy temperaturę. Ja mówię, nie wiem, no ale zmierzyłem. Zmierzyłem, ona patrzy, no 40. To dzisiaj rano zmierzyłem 38,5. Ja do was taką mam prośbę. Czy ktoś jest w stanie mi powiedzieć, co powinienem, ja wiem, wziąć, zrobić sobie, żeby... <coughs> Oj, przepraszam. <coughs> Oj, przepraszam. <coughs> Żeby sobie zbić trochę temperaturę i trochę lepiej się czuć. Wiem, że to są kanały takie jak ABC Zdrowie. Może ktoś obejrzy ten film, może coś poradzi. Przecież nie chcę dzwonić na pogotowie. Lekarz był wczoraj. Zobaczę wieczorem, jaka będzie temperaturka. A tak ogólnie to nie mam nic w domu. Takiego, co... No ja wiem, co można byłoby zrobić. Takie podstawowe rzeczy mam, takie lekarstwa też mam. Ale co, pomyślcie i dajcie coś w komentarzach. To na razie, trzymcie się, cześć.